Yo, jak wam mija dzień pracy? Święto pracy. Ja właśnie się relaksuję po prostu. Pozrywałem sobie trochę lubczyka, dałem tu suszarki. Fajnie. I ogarniam powoli swoje życie. A ty co tam robisz? Też ogarniasz? Jak ogarniacie swoje życie? No jak? Ciekawe, czy podobnie jak ja czujecie, czy podobnie słyszycie, słuchacie siebie, czy w końcu zgodziliście się ze swoją intuicją, że niektóre rzeczy były dobre powiedziane nam. No, fajnie. Cieszy mnie to, że jest nas tak coraz więcej. Do zobaczenia.